Przeżyjcie pierwszy festiwal z naszą budką. Przyjechaliśmy o dwunastej i zaczęliśmy rozkładać budkę. Ja już czułam vibe festiwalu, bo tu wszędzie leciała muzyka i po prostu serio, ja zachowywałam się jak w jakiejś dżungli.
Li.
Najgorsza rzecz, czyli rozkładanie wszystkiego i tutaj sprzątanie, chociaż w tle znowu leciała muzyka, więc wiecie, od razu robiło się to wszystko lepiej. Zaczęliśmy przygotowywać ciasta, masy i wszystko, żeby później ruszyć ze sprzedażą. Tak prezentowała się budka już po ułożeniu, no i zaczęliście przychodzić wy jeszcze chwilę przed otwarciem, co było mega, mega miłe.
Poszłyśmy.
Z Wiką obczaić resztę festiwalu, oczywiście tanecznym krokiem i wróciłyśmy do pracy. Serio, nigdy w życiu nie pracowało mi się tak fajnie w budce. Ja cały czas tańczyłam, miałam takie wrażenie.
Zamawialiśmy.
Zamawialiście moje jagodowe lody, które tutaj właśnie robiłam. W ogóle byłam w szoku, ile was było i ile z was mnie rozpoznawało. To było mega, mega słodkie. Mam nadzieję, że wszystkim wam smakowało moje jedzonko. Tu podpisywałam kubki, bo niestety nie doszło nam naklejek.
Jaki.
Zaczęło się ściemniać, to robił się już totalnie vibe festiwalu. Mnie też złapało oczywiście mega sentyment, bo poszłam do miejsca, do którego przyjeżdżałam, bo wiecie, Sława jest blisko Wolsztyna, czyli tam, gdzie mieszkałam i ja sobie tu przyjeżdżałam ze znajomymi, a teraz jestem ze swoją różową budką. Mega słodkie. W sensie nie słodkie, tylko wzruszające, chociaż mniej wzruszające było przepychanie się przez tłum, ale to oznacza, że było was dużo i świetnie się bawiliście. Tutaj była jakaś godzina dwudziesta czwarta i już łapało mnie zmęczenie, ale zaraz zaczęła lecieć moja ulubiona piosenka, jak widać odżyłam. Mega szczęśliwi i zmęczeni zamknęliśmy budkę i zaczęliśmy zbierać się do domu. Chociaż szczerze mnie jeszcze kusiło, żeby po prostu pójść tam potańczyć, ale wiedziałam, że muszę mieć siłę na następny dzień. Spakowaliśmy się do auta i ruszyliśmy na nasz nocleg. W ogóle robiło się już widno, bo to była jakaś godzina chyba piąta rano, ale ja kocham poranki, więc mega fajnie mi się wracało. Dobra, moje miny tego nie oddawały, bo byłam serio zmęczona i trochę przerażona, że tam jeszcze tyle ludzi miało energię. No i dość grubo po piątej dotarłam do mojego noclegu i zaczynamy kolejny dzień.